Pod koniec lipca premierę miała interesująca gra zatytułowana Röki. Sięgając po nią, sądziłem, że będę miał do czynienia z czymś, co stawia przede wszystkim na opowiadanie historii, natomiast raczej ogranicza do minimum zagadki czy inne elementy gameplayowe, które stanowiłyby dla gracza, zwłaszcza dla jego szarych komórek, jakiekolwiek wyzwanie. Na szczęście bardzo mocno się pomyliłem. Jest to bowiem klasyczna przygodówka z krwi i kości, ale też idąca w pewien sposób z duchem czasu, ponieważ różniąca się sterowaniem, a także grafiką, wizualnym przedstawieniem świata od typowych reprezentantów gatunku. Kierujemy młodą dziewczyną imieniem Tove, która mieszka razem z tatą oraz młodszym bratem Larsem. I pewnego dnia ich dom zostaje zaatakowany przez przerażającego, olbrzymiego czarnego stwora. I to jest właśnie ten tytułowy Röki. Kończy się to w ten sposób, że dziewczyna musi wyruszyć w podróż, aby uratować swoją rodzinę. No i będzie zwiedzać fantastyczny świat, pełen przeróżnych stworzeń, nawiązań do mitologii skandynawskiej, a także popkultury. I te dwa wątki, mniejszy, czyli dotyczący pojedynczej rodziny, bardzo emocjonalny, bo są tam przeróżne uczucia od miłości poprzez smutek, rozgoryczenie i tęsknotę. No i ten większy dotyczący wszystkiego, co dzieje się w tym świecie, co oddziałuje w pewien sposób na jego mieszkańców. One, te dwie jakby odrębne rzeczywistości, doskonale się ze sobą łączą. Sam świat pełen jest barwnych bohaterów. Spotkamy na przykład trolle, czy różnego rodzaju stworzenia, z którymi w grze realistycznej raczej byśmy nie porozmawiali. Tutaj natomiast tych dialogów, bardzo zresztą interesujących, jest naprawdę sporo. Ale jest jedna rzecz, do której trzeba się przyzwyczaić. Otóż nie ma tutaj typowego voice actingu, ale nie znaczy to, że dialogi odbywają się zupełnie bezgłośnie. Słychać westchnienia, reakcje dziewczyny, które sygnalizują, w jaki sposób odbiera ona słowa swojego rozmówcy, czy też dane sytuacje. Czasami słychać też pojedyncze słowa, głównie te oznaczające imiona bohaterów, czyli właśnie Tove, Lars, a także określenia mamy i taty. I przyznam wam szczerze, że początkowo irytowały mnie te różne westchnienia, odgłosy, ale później się do nich przyzwyczaiłem i powiem więcej, sprawdziły się one na tyle dobrze, że nie miałem odczucia tej pustki, tej ciszy podczas rozmów i w ogóle w trakcie rozgrywki. Z całą pewnością grałoby mi się trochę gorzej, gdyby tych odgłosów nie było w ogóle. Z drugiej strony trochę szkoda, że autorzy nie pokusili się o pełny dubbing, chociaż jak sądzę zadecydowały o tym kwestie finansowe, jak to bardzo często ostatnio zdarza się w przygodówkach. Ci najbardziej zatwardziali fani gatunku, którzy poza point and clickami nie widzą niczego innego, mogą mieć pewien problem, aby przyzwyczaić się do sterowania. Nie jest ono raczej przystosowane do używania myszy czy myszy i klawiatury, chociaż da się w ten sposób grać. Natomiast zdecydowanie lepiej sprawdza się w przypadku tej gry sterowanie padem. Do każdego miejsca, w którym znajduje się dany punkt interaktywny, musimy dobiec. Dopiero wtedy możemy użyć jakiegoś przedmiotu, czy zrobić coś z hotspotem. Również wyciągając przedmiot z ekwipunku, trzeba go po prostu schwycić i przeciągnąć na dane miejsce interaktywne. To sterowanie nie było dla mnie tak wygodne jak w klasycznych pecetowych point and clickach, ale do wszystkiego można przywyknąć i tutaj taki sposób poruszania się czy używania przedmiotów absolutnie na dłuższą metę nie przeszkadza i nie psuje przyjemności płynącej z rozgrywki. Bardzo klasyczne są tutaj za to zagadki. W dodatku zostały one ciekawie pomyślane, ponieważ następuje ich progresja. Początkowo mamy głównie zadania ekwipunkowe, takie klasyczne używanie przedmiotów, które zgromadzimy na hotspotach oraz oczywiście łączenie znajdziek w ekwipunku. Później dochodzą wyzwania logiczne, różnego rodzaju układanki, czy też skojarzeniówki polegające na tym, że musimy coś zaobserwować i na podstawie tego wydedukować rozwiązanie zagadki. W pewnym momencie możemy z kolei widzieć otaczające nas lokacje na dwa różne sposoby i przełączać się pomiędzy tym naszym postrzeganiem świata, by wreszcie otrzymać do dyspozycji dwie postacie, które muszą ze sobą współpracować i jedna może zrobić określone rzeczy, druga zupełnie inne. Także autorzy postarali się, aby te wyzwania nie były monotonne. Ciągle coś się zmienia, dochodzi coś nowego i to jest bardzo fajne, bo w ten sposób gra cały czas zaskakuje. Oczywiście nie jest to hardkorowa przygodówka, zadania są z reguły stosunkowo łatwe, aczkolwiek jak na współczesne standardy myślę, że poziom trudności jest w sam raz, ani nie za wysoki, ani też nie za niski, gra sama się nie przechodzi. Myślę, że zarówno początkujący, jak i bardziej zaawansowani przygodomaniacy powinni być usatysfakcjonowani. Równie dobrze wypada oprawa audiowizualna. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem grafikę, no to zupełnie nie skojarzyła mi się z klasyczną przygodówką, a bardziej po prostu z grami niezależnymi, które ostatnimi czasy wyglądają bardzo różnie pod względem wizualnym. Ich twórcy często eksperymentują. No i tutaj taki niezależny, ale nie przygodówkowy sznyt jest zauważalny. Tyczy się to również takich drobnych dodatków, jak przeróżne znajdźki, które możemy gromadzić w trakcie rozgrywki, dziennik ze spostrzeżeniami postaci, mapa, no i takie dodatki, które bardziej nastawione są na współczesnego gracza niż na tego klasycznego, który jest bardzo doświadczony i gra od wielu, wielu lat. Z kolei muzyka bardzo dobrze spełnia swoją rolę, jest spokojna i doskonale podkreśla atmosferę, jaka panuje w tym fantastycznym świecie.
Pochwalić należy też bardzo starannie wykonane spolszczenie, w którym nie dostrzegłem w zasadzie żadnych istotnych usterek. Praktycznie w ogóle nie ma literówek. Także już pomijając jakość tłumaczenia, którego nie będę oceniał, ponieważ nie widziałem oryginału, a głosów w postaci w zasadzie nie ma. To jest bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście nie można też powiedzieć, że Röki jest grą idealną. Jednak po bardzo dobrym początku w końcówce trochę siadło tempo. A to z tego względu, że była ona trochę uboga fabularnie. Nie mieliśmy w zasadzie żadnych postaci, z którymi moglibyśmy konwersować. Była to część nastawiona bardziej jednak na wyzwania, na rozgrywkę, natomiast historia stała tam po prostu w miejscu. Miałem też okazjonalne problemy z dostrzeżeniem jakiegoś miejsca interaktywnego, no ale tak to bywa jednak w grach z ruchomymi lokacjami. W klasycznych point and clickach myślę, że łatwiej jest dostrzec elementy znajdujące się na planszy, nawet jeśli one są stosunkowo niewielkie i dobrze ukryte. Tutaj ze względu na ruch kamery może nam coś umknąć, no a ja w grach już nieraz popisywałem się wyjątkową ślepotą, więc myślę, że to bardziej była wina moich defektów niż przeoczeń czy niestaranności autorów. Podsumowując, jeśli jesteście sobie w stanie wyobrazić, że klasyczna przygodówka może być podana w nieco innym ujęciu niż do tej pory, może wyglądać inaczej, może prezentować inny sposób poruszania się po lokacjach i używania przedmiotów, to zdecydowanie powinniście dać szansę nowej grze studia Polygon Treehouse. Oprócz interesującej historii, w której mamy silnie zarysowany wątek miłości rodzinnej, także straty, cierpienia, tego wszystkiego, co pewnie większość z nas w swoich rodzinach przeżywała bądź przeżywa, a co wbrew pozorom nie pojawiało się tak często w przygodówkach, mamy też fajny, ciekawy, barwny świat nawiązania i do mitologii skandynawskiej, i do popkultury, a nawet ja dostrzegłem taki mały easter egg, który może być nawiązaniem do starej polskiej gry komputerowej sprzed około 30 lat, ale to pewnie tylko moja nadinterpretacja. Niemniej fani przeróżnych smaczków mogą z pewnością znaleźć sporo dobrego w Röki. No i te elementy w połączeniu z solidnymi zagadkami dają zwyczajnie kawał dobrej przygodówki. Czy warto po nią sięgnąć? Zdecydowanie tak. Moja końcowa ocena to 8 z minusem na 10. Grę otrzymałem do recenzji od serwisu GOG.com, tam można ją kupić w polskiej wersji językowej. Serdecznie polecam. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.